Szanowni Państwo, tutaj mamy zadanie związane z kinematyką odwrotną prędkości. Dla takiego Jakobiana, takiej pozy, chcemy osiągnąć taką prędkość końcówki. Spróbujemy to zadanie zrobić w sposób numeryczny, korzystając z kalkulatora. Pierwsze, co zrobimy, to po prostu podstawiamy te wartości, czyli wstawiamy θ1, θ1 plus θ2. Te rzeczy to będzie wszystko albo pi drugie, albo pi czwarte, w związku z tym, bo nam się te rzeczy tutaj będą sumować i mamy taką postać Jakobiana. Co teraz robimy? Będziemy wykorzystywać tryb matrix. Wrzucimy sobie tryb matrix i zdefiniujemy macierz. Pytają się, jaka macierz, zrobimy, że to jest macierz 3 na 3. No i teraz będziemy po kolei podawać wartości. Minus 1, minus... Tutaj niestety mamy taką specyficzną formę. Minus pierwiastek z 2 przez 2. Tutaj mamy minus pierwiastek z 2 przez 2. No i znowu minus pierwiastek z 2 przez 2. Tu jest akurat z plusem. Pierwiastek z 2 przez 2. Pierwiastek z 2 przez 2. I znowu pierwiastek z 2 przez 2. Na końcu mamy 1, 1, 0. Mamy zdefiniowaną taką macierz, może tu trochę ładniej będzie widać. Mamy zdefiniowaną taką macierz. Co teraz możemy zrobić? No, ten tryb jest troszeczkę nieintuicyjny, ale de facto pewne rzeczy się bardzo ładnie robi. Naciskam AC, mam teraz tą macierz w pamięci i mam na niej, mogę zrobić określone operacje. Mogę dla przykładu poprosić o wyznacznik macierzy z A. Dostaję, że wyznacznik tej macierzy to jest 0,707. To oczywiście wiemy, że <laughs> to jest połączone z tymi wartościami, ale czemu to nie dawać przybliżonych wartości? Na pewno nie jest to równe 0, czyli nie jest to poza Nie jest to poza osobliwa. To jest ważna informacja. Jak nie jest to poza osobliwa, to de facto możemy w różny sposób sobie liczyć, ale to, co my teraz jeszcze zrobimy, to podamy sobie tą naszą prędkość, bo to, co teraz będziemy robić, to będziemy sobie korzystać ze wzoru x kropką jest równy Jakobian od określonej pozy razy ta poza z prędkością, a dla pozy nieosobliwej możemy napisać, że nasza prędkość złączowa to jest Jakobian do minus pierwszej od tej pozy razy x z kropką. Także gdzieś jeszcze tam x kropką musimy wrzucić. Naciśniemy sobie Shift Matrix, tutaj nas się pytają o data i w to data podamy macierz B. Ta macierz B to będzie tak naprawdę wektor, będzie miał, ten wektor ma 3 wiersze, jedną kolumnę, czyli podajemy 3 i podajemy 1, 1, 0. OK. Znowu sobie to zdefiniowaliśmy, ale teraz będziemy mnożyć. No właśnie, co my teraz chcemy podać? No chcemy to wprost podać. Czy to się da jakoś wprost podać? Da się i to bardzo łatwo. Podajemy macierz A. Tutaj mamy guzik do minus pierwszej i będziemy tą macierz A mnożyć razy macierz B. Dostajemy wynik. Dostajemy wynik w tym momencie Q z kropką musi być równy 0, 0, 1, 4, 1, 4. Czy ten wynik się da jakoś sprawdzić? Tak. Mnożąc Jakobian razy to Q. I to już polecam zrobić ręcznie, no bo teoretycznie może być tak, że coś zapomnieliśmy, jak zrobić na kalkulatorze. Wiemy, że to jest taka operacja, czyli w tym momencie Jakobian razy Q z kropką, to skoro to jest 0, 0, 1, 4, 1, 4, to będzie od nas wymagało po prostu pomnożenia, to będzie ostatni wiersz, czyli to będzie 1, 4, 1, 4 razy to nasze pierwiastek z 2 przez 2, pierwiastek z 2 przez 2 i 0. No i to jest, patrząc na nasz wynik, to 1.414 razy pierwiastek z 2 podzielić przez 2 i dostajemy 1, 1, 0. Czyli zobaczcie, jak prosto z użyciem kalkulatora to się robi bardzo, bardzo szybko. Mówimy tutaj o macierzy 3 na 3. Myślę, że sporo by było wysiłku, żeby to zrobić ręcznie, ale jako inżynierowie nie ma problemu, żebyśmy korzystali z kalkulatorów.